Teraz, gdy mamy już gotową prawie całą stopę, przechodzimy do redukowania oczek tutaj na palce, z jednej i z drugiej strony. Będziemy pracować w okrążeniach. Tu nam się teraz przydadzą te dwa znaczniki, które wcześniej założyliśmy. Może ja zmienię tą żyłkę, tak żeby to było lepiej widać, że właśnie tu i tutaj, tak podzielimy tą robótkę, bo tak będziemy właśnie redukować oczka na palce. Yy, Tu mamy znacznik, tak. Będziemy redukować i przed znacznikiem, czyli z tej strony, i przed znacznikiem, i za znacznikiem, i tutaj tak samo. Czyli zaczynamy tutaj na środku pięty, czyli na podeszwie, przechodzimy do znacznika. Znacznik to jest równo, równo podzielone są te oczka. Na podeszwie jest dwadzieścia oczek i tutaj na, na tej części stopy również jest dwadzieścia, czyli równo w połowie są te znaczniki, w połowie oczek. I będziemy teraz tak, od pięty będziemy szli w tą stronę. Tutaj przy znaczniku będziemy oczko jedno zamykać i przed znacznikiem, i za znacznikiem. I następnie tutaj tak samo przed znacznikiem i za znacznikiem. Czyli w jednym okrążeniu będziemy redukować cztery oczka. Tą redukcję będziemy wykonywać co, dw-, co drugi rząd, aż do momentu,
Gdy z czterdziestu oczek zrobi się dwadzieścia cztery.
Wtedy będziemy redukować w ten sam sposób, co każdy rząd, czyli w każdym rzędzie. Ok, więc pokażę Wam, jak to wygląda ta redukcja. Chodzi o to, że tutaj yy, długość tej stopy mamy dwadzieścia centymetrów na rozmiar trzydzieści osiem. Yy, albo, albo dwadzieścia centymetrów, albo aby był przykryty mały palec. Tutaj licząc od pięty dwadzieścia centymetrów, albo żeby był przykryty mały palec. Wtedy zaczynamy tę redukcję na palce. I robimy to w ten sposób, że tu generalnie mógłby być znacznik na środku pięty, mógłby być znacznik, który pokazuje początek rzędu, ale ja już wiem, że on jest gdzieś tutaj, nie musi być dokładnie, bo teraz nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy dokładnie wiedzieli, gdzie są te znaczniki po obydwu bokach stopy. I robimy tak, tutaj jest ten znacznik, więc robimy do trzech oczek przed znacznikiem. Teraz dwa oczka razem na prawo, dwa oczka razem na prawo i jedno oczko na prawo. Teraz przekładamy znacznik Ok. I ja jak zwykle na Magic Loop w ten sposób przerabiam, że dzielę robótkę na trzy części. Zawsze ta z prawej strony jest taka mała, kilka tylko oczek wystarczy. I przerabiam dalej. Zrobiłam redukcję oczka przez K dwa Together, żeby dwa oczka razem na prawo. I teraz za znacznikiem również robię tak samo, tylko żeby oczka w drugą stronę się kładły, czyli przerabiam jedno oczko na prawo i teraz robię S S K, czyli S S K, slip, slip, knit. I te oczka, zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj, tutaj jest środek, brzeg właściwie stopy. Jedno oczko prawo z jed-, na prawo z jednej i z drugiej strony. Tutaj były dwa oczka razem przez S S K w tą stronę, one się kładą, a tutaj były dwa oczka razem na prawo K dwa Together i one się, to oczko położyło się na prawo. I lecimy teraz do drugiego brzegu, czyli do drugiego znacznika, do drugiego znacznika, który tutaj mamy. I pokażę jeszcze raz to samo, tym razem w zbliżeniu może. Jak będę trzy oczka przed znacznikiem. Ok, tu mam trzy oczka przed znacznikiem. Ok, jesteśmy trzy oczka przed znacznikiem i redukujemy oczka, żeby wyglądało to właśnie w ten sposób, tak jak tutaj. Trzy oczka przed znacznikiem robimy dwa oczka razem na prawo. W ten sposób redukujemy jedno oczko. Jedno oczko na prawo. Przekładamy znacznik i znów jedno oczko na prawo. I teraz za znacznikiem nie robimy K dwa Together, tylko S S K. S, slip, slip, knit. I dwa oczka znów razem przerabiam, tylko inną techniką i wtedy znowu mamy redukcję jednego oczka. I tak lecimy co drugi rząd, czyli kolejny rząd, licząc od środka podeszwy, będzie samych oczek prawych, a znów w następnym rzędzie będę znów robiła redukcję i tak do momentu, aż zostanie mi na drucie, na drutach
Z czterdziestu oczek dwadzieścia cztery oczka. I teraz znowu w tym rzędzie robię redukcję. Czyli robię redukcję co drugi rząd do momentu, aż będę miała dwadzieścia cztery oczka, a następnie redukcja jest w każdym rzędzie do momentu ośmiu oczek. Gdy na drutach zostaje osiem oczek, zamykamy palce, co pokażę w następnym filmie.